Kronika Polska, Gall Anonim, streszczenie. Kronika Galla Anonima ma kompozycję ramową. Początek oraz koniec to relacja o cudownych narodzinach Bolesława Krzywoustego, który jest głównym bohaterem tego dzieła. Księga pierwsza to streszczenie historii Piastów aż do momentu, kiedy doszło do narodzin Bolesława Krzywoustego. Przede wszystkim skoncentrowana jest ona na dwóch imiennikach. Bolesława Krzywoustego, czyli na Bolesławie Chrobrym, który zdaniem narratora jest idealnym władcą i Krzywousty powinien właśnie do tego ideału dążyć, czyli był to władca mądrze rządzący krajem, troszczący się o dobro państwa i poddanych, sprawiedliwie traktujący wszystkich pokrzywdzonych, niezależnie od ich stanu społecznego, cechujący się wielką pobożnością, czcią dla Boga i szacunkiem dla biskupów. I tutaj podkreślone to jest szczególnie w fragmencie, gdzie opisywana jest śmierć Chrobrego, który w swoich ostatnich słowach po udzieleniu poufnych rad zarządzania, kierowania państwem przepowiada upadek i nędzę swoich potomków, przerwane dopiero narodzinami wybitnego Piasta. I ma to być oczywiście według autora kronik, czyli według Galla Anonima, narodzenie Krzywoustego. Podkreślenie upadku Polski po śmierci Chrobrego jest podkreślone w pieśni o śmierci Bolesława, która przekazuje, że po śmierci tego według Galla Anonima idealnego władcy kończy się dla Polski dobry czas. Dalsza część kronik poświęcona jest Bolesławowi Krzywoustemu. Jego młodość została przedstawiona w księdze drugiej. Księga trzecia opisuje dokonania Bolesława, gdy już został władcą Polski. Jednym z najważniejszych elementów jest fragment opisujący bitwę pod Głogowem, która to bitwa jest znana głównie z tego, jak okrutne były wojska cesarza niemieckiego. Według Galla Anonima cesarz nakazał przywiązać zakładników, w tym dzieci obrońców grodu, do machin oblężniczych, które miały zdobywać Głogów. Ale głogowianie nie oszczędzili swoich bliskich i odparli atak. W kronice jest opis, w jaki sposób, używając strzał, kamieni młyńskich z zaostrzonymi drągami, lejąc wrzącą wodą, głogowianom udało się odrzucić atak. A Bolesław odważnie i bez chwili wytchnienia kierował cały czas obroną Głogowa, którego sam cesarz nie był w stanie zdobyć ani orężem, ani groźbą, ani podarkami. Postawa księcia wzbudziła szacunek nawet u nieprzyjaciół. Gall Anonim pisze, że obawiano się Bolesława w dzień i w nocy, ciągle mając go w pamięci, nazywając go Bolesławem, który nie śpi.
Gall Anonim opisuje również inne czyny dokonania Bolesława Krzywoustego. Pewnego razu wojowniczy książę, będąc na polowaniu, został zaatakowany przez Pomorzan i pomimo tego, że wrogów było więcej, nie przeląkł się, ale siał olbrzymie spustoszenie wśród nieprzyjaciół. Kiedy jego oddziały przybyły na odsiecz, wrogowie zostali już pokonani. Żałowano tylko, że zginęło tylu polskich rycerzy szlachetnego rodu. Ale Bolesław uważał, że ważniejsze jest to, że zginęło tylu nieprzyjaciół. Osobny fragment dotyczy relacji z konfliktu pomiędzy królem Bolesławem Szczodrym a biskupem krakowskim Stanisławem ze Szczepanowa. Gall, nie wchodząc w szczegóły, wyjaśnia, że za zdradę wydał biskupa na obcięcie członków, ale Gall Anonim nie wyjaśnia, o jaki rodzaj zdrady chodzi. Szerzej o tym konflikcie w swojej kronice pisze Wincenty Kadłubek. Według niego Bolesław Chrobry karał surowo żony wszystkich rycerzy, które pod nieobecność mężów nie dochowywały im wierności, a biskup Stanisław próbował go powstrzymywać. Król wysłał więc oprawców, żeby zgładzili biskupa, jednak ci nie mieli tyle odwagi, żeby podnieść na niego rękę. Wtedy sam Bolesław miał zabić duchownego, a jego ciało miał poćwiartować. Wówczas z czterech stron świata miały nadlecieć orły i strzegły ciała zabitego, które to ciało pomimo poćwiartowania w cudowny sposób miało ulec scaleniu. I to ciało, już cudownie połączone, miało zostać pochowane w kościele świętego Michała. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.